On rzekł do nich: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze, zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam! Lecz On wam odpowie: nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz On rzecze: powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy dopuszczający się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdyż ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i pierwsi, którzy są ostatnimi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Droga siostro, drogi bracie, przybędę, by zebrać moją chwałę, mówi Pan Bóg do każdego z nas dzisiaj. Liturgia Słowa przeznaczona na niedzielę, która nas już spotyka powoli, jest liturgią Słowa, która bardzo mocno nas mobilizuje, ale też pociesza. Mimo że słyszymy o tej karności, ale ta karność ma swoje znaczenie. Na początku słyszymy w księdze proroka Izajasza, że przybędę, by zebrać moją chwałę. Ustanowię w nich znak i wyślę niektórych ocalałych z nich do narodów. Pan Bóg przyjdzie odebrać swoją chwałę i każdego roku przychodzi. Przychodzi z pytaniem, czy ten Kowalski podziękował mi za deszcz, podziękował za słońce, czy też nie? Czy Kowalska podziękowała za zdrowie, za siły, za nowy sprzęt, który pomaga jej w pracy?
Moi drodzy, dziękować Panu Bogu to jest coś niezwykle ważnego. To jest niezwykle ważne. Dlaczego? Dlatego, że prosić może każdy i często prosi nie dlatego, że chce oddać Panu Bogu chwałę, tylko dlatego, że coś potrzebuje. Ma w tym interes. Natomiast dziękować to jest sztuka. Dlatego, że dziękujemy nie dlatego, że mamy interes, ale czujemy taką potrzebę serca. I dzisiaj z potrzeby serca jesteśmy tutaj i chcemy Panu Bogu oddać chwałę. I bardzo, bardzo Bogu, myślę, to się bardzo podoba. Bo też Pan Bóg bardzo wielokrotnie w Starym Testamencie mówi, że pokazuje, że jeśli Izrael dziękował za dobra, które od Pana otrzymywał, otrzymywał jeszcze więcej. Jeśli przestał dziękować, przestało mu zależeć na Panu Bogu, to i przestał Pan Bóg błogosławić. W drugim czytaniu słyszymy: Synu mój, nie lekceważ karania Pana, nie upadaj na duchu, gdy On cię doświadcza.